Moi drodzy, pewnie zastanawiacie się, gdzie idę taka odpicowana. Dzisiaj może nie powinnam w bluzie, ale idę do największego, do najpiękniejszego i do najbardziej ekskluzywnego muzeum u nas w kraju.
Możesz nie jeść w samochodzie?
Gdzie mam jeść niby? To zatrzymaj się, to zjem na chodniku, jak tutaj nie można. W tym muzeum, w tym pięknym po prostu wozie. Ale masz naprawdę czyściutko w tym samochodzie, naprawdę. Pięknie pachnie, naprawdę. To powiem Ci, że pod moją pachą tak pięknie nie pachnie, jak tu w tym samochodzie, jak tu w tym aucie, w tym pięknym, wylizanym tapicerka po prostu. U nas w kuchni to tak nie ma, nie, ale w aucie pięknie. <laughs> Jaki zapach, szkoda, że wy tego nie widzicie, nie czujecie. Jak tu pięknie pachnie, jak tu jest wylizana tapicerka. Tutaj można kluski jeść normalnie z tej tapicerki. Kochanie, ale ty dbasz normalnie. Tararira.
Nie dotykaj paluchami tych szyb, bo ślady zostają.
Przepraszam, kochanie, bardzo. Można w tym aucie słuchać muzyki? Można muzyczki chociaż sobie włączyć? Nie wiem, jak mam siedzieć. Powiem wam, że nigdy nie byłam w tak pięknym muzeum, więc chyba będę siedziała po prostu prosto, nigdzie się nie ruszam, po prostu nic nie dotykam i nigdzie się nie... Chyba za duże ruchy robię, poczekajcie. Ale ma pasy piękne. No nikt nie ma tak pięknych pasów, jak samochód mojego starego. Jezu, normalnie satyna. Tu, tu, ru, ru, tu, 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 ru, tu, tu, tu.
Co to tak śmierdzi?
Śmierdzi? O, oh my god! Wlazłam w gówno! <laughs>
To lepiej z niego wyjdź, żebyś mi dywaników nie zaświniła.
Patrz go jak jurny, żeby mu dywaników nie zabrudziła. A buty jakie mam brudne, kuźwa madafaka z Hemu za 15 tysięcy złotych. Musimy tak szybko jechać?
A chcesz się przesiąść?
Nie, nie chcę się przesiąść. Dobrze mi z boku.
Siedząc w tym aucie, czuję się mega niekomfortowo. Jakbym była na jakimś skazaniu po prostu. Nie mogę się ruszyć, nie mogę nic zrobić, nie mogę se beknąć, piarnąć, po prostu nic. Mam siedzieć sztywno po prostu jak widły w gnoju i nic nie ruszać, nic nie dotykać, bo wszędzie odcisną się moje paluchy. A jak w kuchni zostawia gary, jak wszystko zostawię, zmywarki nie zrobi, to wszystko jest dobrze, tylko ja tu w ogóle nic się nie mogę ruszać. Nawet pasy mnie duszą. <laughs> Chcę wysiąść.
Jak będziesz wychodziła, to nie trzaskaj drzwiami.
Będę trzaskała, ile będzie mi się chciało. Zara jak jebnę. Wreszcie wyszłam z tego pieprzonego samochodu. Brudno, brudno. Żeby on w chałupie taki porządek trzymał, jak w swoim samochodzie. Mądry, mądry. Bo mu dywaniki, bo mu szybki poplamiłam, wszystko bo poplamiłam. Jak on mi plami, to jest chyba się też liczę. Boże, co wy faceci macie z tym samochodem? Jesteś po prostu psychoza. Psychoza. Nie trzaskaj, nie oddychaj, nie jedz, nie pij, nie rób niczego. Po prostu tylko siedzisz i po prostu jak w muzeum, jak jakiś posąg, jak jakaś kukła. To dobrze, że wyszłam na powietrze. Do swojego samochodu to sobie wsiądę elegancko, beknę, piarnę, splunę, walnę torbę z boku i nikt mnie nie opierdziela. A u chłopów to trzeba po prostu fason, kurwa, fason.